Nagrodę artystyczną prezydenta miasta Białegostoku za dwa tysiące osiemnasty rok w kategorii artystycznej przyznaję panu Adamowi Woronowiczowi za całokształt dotychczasowej działalności w dziedzinie filmu i teatru. Serdecznie gratuluję. Cieszę się tym bardziej, że białostoczanin robi taką karierę e, światową, można powiedzieć, bo, no bo przecież i tutaj, i tu, proszę bardzo, to jest ta kostka, niech ona stoi gdzieś tam w zaszczytnym miejscu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Bardzo gratuluję, wszystkiego najlepszego i nadal jeszcze tej owocnej kariery i rozsławiania również naszego miasta. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Bardzo, bardzo dziękuję.
Wielka radość. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Drodzy Państwo, e, bardzo przepraszam, że dzisiejszego wieczoru nie mogę być z Państwem osobiście, ale tak jak powiedział pan prezydent, <laughs> kariera światowa, po prostu jestem na festiwalu e, aż w Makao, w Chinach, e, na festiwalu Polskiego Teatru i nie mogę być bezpośrednio z Państwem, ale chciałbym bardzo gorąco podziękować i powiedzieć, że jestem bardzo zaszczycony, że otrzymałem tą nagrodę. Białystok to dla mnie takie szczególne miejsce, bo tutaj się wszystko, można powiedzieć, zaczęło i e, stąd wypłynąłem na te szerokie wody e, i tak jest do dnia dzisiejszego. E, kiedy w dziewięćdziesiątym trzecim roku rozpocząłem studia w szkole teatralnej, wtedy jeszcze Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie, nigdy bym nie przypuszczał, że od tego dnia będę tylko gościem w moim domu i w moim mieście. Nigdy się nie wstydziłem tego, że jestem z tego miasta, że jestem białostoczaninem. Zawsze po to podkreślałem tą wielokulturowość naszego miasta, to jak miasto nasze się rozwija i jestem z tego bardzo dumny. E, myślę, że tak będzie do końca. Jestem świadomy swoich korzeni i tego, skąd jestem. To miasto wyjątkowe, miasto wyjątkowych ludzi e, i wielu moich przyjaciół i znajomych zajeżdżają do Białegostoku, często wracając z Mazur czy z jakiegoś innego kierunku. Podkreśla, jak bardzo piękne jest to miasto. Bardzo się z tego cieszę. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, jestem zaszczycony i mam nadzieję, że w przyszłości okażę się godnym tej nagrody. Z całego serca dziękuję bardzo i wszystkich Was dzisiaj serdecznie i bardzo pozdrawiam. Adam Woronowicz.